Nie było źródłem mojego zainteresowania i napisania tej książki, może nie było moje samo zainteresowanie Agnieszką, tylko tak się moje życie złożyło, że współpracowałam z wydawcą, który był zaznajomiony z córką Agnieszki Osieckiej, pani Agatą, i jakby od niego bezpośrednio wyszła taka inspiracja, że może warto napisać książkę o Agnieszce Osieckiej. I tak się zaczęła ten pierwszy kontakt z Agnieszką Osiecką, którą ja poznałam, ale nigdy nie byłyśmy zaznajomione ze sobą. Ja ją poznałam przy takich trzech okazjach spotkań. Jedno, które się odbywało w Łodzi, taki dłuższe, kiedy ją poznałam, z okazji, ja jestem współautorką książki o szkole filmowej, Filmówka, i była promocja tej książki w Muzeum Kinematografii, ponieważ Agnieszka kończyła szkołę filmową, więc przyszła i byliśmy razem na kolacji i to było takie moje dłuższe poznanie z Agnieszką. No na pewno. W ogóle wiadomo jest, że swoimi tekstami pisała swój życiorys. Więc ja chciałam tylko powiedzieć, że mnie bardzo, dlaczego może jeszcze tak mi bliska była Agnieszka, ponieważ Agnieszka pochodzi z takiego okresu, który mnie bardzo interesuje, mianowicie okresu lat 50. i początku lat 60., kiedy właściwie stykają się ze sobą takie dwa światy. Bo z jednej strony pokolenie ma za plecami czas wojny i takich bardzo okrutnych doświadczeń, a przed sobą rok 56, tutaj młodzież powinna wiedzieć, jaka to jest cezura tego kraju i gdzie jest nadzieja. I potem, że ona nie została do końca oczywiście zrealizowana, to jest inna kwestia, ale jest ta nadzieja i ten pęd po prostu do życia. I Agnieszka ze swoim talentem, który, jak mówiła pan Bozia, ją obdarzył, znakomicie ten okres dokumentuje. I to jest też lekcja historii. I dlatego to jest takie ważne. A że piosenki oczywiście są podstawową tutaj sprawą i jak napisałam, że właściwie najważniejszą sprawą w tej książce są teksty Agnieszki. I nie przypadkiem, nie wiem dlaczego w drugim wydaniu wydawca tego nie uwzględnił, ale to nie teraz pora, w każdym razie nie przypadkiem ja napisałam scenariusz i reżyseria Zofia Turowska, ponieważ wszystkie to, co ja zgromadziłam i poznałam, po prostu tak w ten sposób ułożyłam, żeby twórczość Agnieszki była najważniejsza.
Mnie fascynują takie sprawy z pogranicza obyczajowości i niewiele miałam do usunięcia, w sensie z panią Agatą rozmawiałyśmy i pani Agata miała tylko jedno takie podstawowe zastrzeżenie, żeby nie cytować zbyt dużo, ale to nie było ze względu na treść, tylko ze względu na jej chęć po prostu zachowania większej części pamiętników na zaś, żeby książka nie zawierała aż tak dużo tej części z pamiętników. Myślę, że nawet to było z korzyścią dla książki. Więc ja tutaj nie miałam nic takiego wyjątkowego do usunięcia. Ludzie mi się pytają często, czy mnie nie krępuje na przykład czytanie właśnie cudzych listów, czy cudzych zapisków, że to jest jednak taka bardzo osobista sprawa, ja w nią wchodzę i czy to nie jest dla mnie właśnie krępujące. Otóż ja jestem z takiej, ja wywodzę się w ogóle z gazety i bardzo mnie interesował zawsze reportaż. I ja przede wszystkim na te właśnie listy i na te zapiski i na osobiste bardzo sprawy patrzę takim okiem. Nie patrzę kto, z kim i dlaczego aż tak to jest dla mnie nie tak ważne, jak same fakty ujawnione w tym. I dlatego nie miałam takich wielkich problemów. Poza tym wydaje mi się, że należy się po prostu jakiś szacunek i uszanowanie pewnych spraw, które chciałby sam autor, mimo że, znaczy w tym wypadku Agnieszka Osiecka, mimo że nie żyje. I jeśli przez całe życie starała się nie ujawniać na przykład nazwiska swojej ostatniej miłości, ja nie widziałam powodu do tego, żeby w tej książce to zrobić. Czy ja wiem, czy to były sekrety? Powiedziałam już, dla mnie największym zaskoczeniem było to, że w jakimś sensie ona była taka wewnątrz samotna. To było dla mnie największym zaskoczeniem. A sekrety to czasem jest dobrze, jak pozostają sekretami. Nie zawsze jest, wcale nie znaczy, że ujawnienie ich jest komuś potrzebne i coś wnosi do sprawy. Ja się z nią przez to pisanie naprawdę zaprzyjaźniłam. Ja ją polubiłam i pokochałam. Taką i obdarzyłam jakąś taką sympatią i przyjaźnią i było mi dobrze. Po prostu, co nie zawsze się zdarza, pisząc o różnych ludziach. I Jak tylko skończyłam książkę, przedtem nie byłam, bo powiem szczerze, że to mi strasznie dużo czasu i energii zajmowało, bo ja musiałam poznać ogromnie dużo materiału i zrobić ogromną selekcję. Ja miałam wpisanych do komputera 892 strony i z tych 892 stron zostało 150. Więc żeby napisać jedno zdanie, musiałam po prostu mieć za sobą 10 stron innych. I dlatego mówię o tym, że dopiero po napisaniu poszłam na grób Agnieszki. Przedtem nie byłam. I postawiłam symboliczny kwiatek, bo tak mi po prostu dusza i serce podpowiadało. No to o tyle jesteśmy blisko duchowo. Powinna ze względu na swój talent i na to, że napisała tyle fantastycznych piosenek, których do tej pory śpiewacie. A każdy sobie wybiera swoją drogę i swój wzorzec, więc dla każdego z was będzie po prostu co innego w jej życiu ważne. I musicie sami dokonać takiego wyboru. Ja nie jestem od podpowiadania, ja jestem od pisania i wydaje mi się, że im więcej będziecie pisać i czytać i rozumieć z tych tekstów, tym po prostu łatwiej dotrzecie do takich jej cech, które możecie po prostu wzorować się na nich. Piosenka składa się z tych dwóch elementów, muzyki i słowa. Ale wszyscy właściwie przede wszystkim pamiętamy słowa piosenek Agnieszki, a mało kto pamięta nazwiska kompozytorów. I to jest ten fenomen, że ona przeważyła jakby swoim słowem nad muzyką, choć uważam, że ta muzyka jest absolutnie, no, jeśli nie integralną, to jedną z ogromnie ważnych rzeczy, no, między innymi ten przykład Małgośki, tego szlagieru, który dzięki Katarzynie Gertner i oczywiście wykonawczyni stał się takim szlagierem. Więc tutaj te trzy elementy zaważyły na tym wszystkim. Ale przede wszystkim piosenki Agnieszki kojarzą się z tekstem Agnieszki, a kompozytorzy jakby są w tle.